Obywatelki i obywatele, rodacy.
O.
Dobiega końca kampania wyborcza, przed nami wybory. Wielu z was zastanawiało się, co zrobię w takim momencie. Czy zrezygnuję? Czy okażę się osobą odpowiedzialną? Czy zachowam się jak należy? Zaraz przedstawię Państwu moją decyzję i powiem, dlaczego ją podjąłem. Najpierw jednak chciałem zaapelować, abyście głosowali.
Jest Wolfie.
Nieważne na kogo, ale głosowali. Te wybory nie są
Okej. Wy idziecie, czy nie idziecie na wybory? Inaczej, kto z was nie idzie na wybory? Czy jest taka osoba?
zbyt uczciwe, ale są i skorzystajmy z tego przywileju. Ale pójść na głosowanie to jedno, a zagłosować świadomie to zupełnie co innego. Głosujcie tak, jak uważacie,
Ja was zachęcam, moi drodzy, żebyście zrobili sobie mm, te... Jeśli nie wiesz, na kogo głosować, to, to, yy, to zachęcam was, żebyście zrobili sobie te, te takie testy, nie? Jest ten latarnik i poza latarnikiem też jest jeszcze ten drugi. Ten My Politics, jakoś tak. On jest bardziej szczegółowy. Natomiast y, zróbcie sobie, upewnijcie się, tak po prostu, żeby, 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 żeby w zgodzie z sobą zagłosować.
a nie tak, jak chciałyby media. To nieprawda, że wybierać można tylko pomiędzy przedstawicielami
A czemu pytasz, Shiro? Chcesz mi wysłać coś? Dawaj, dawaj.
dwóch największych partii. Jeśli chcesz głosować na kandydata jednego z dwóch największych partii, w porządku, zrób to.
Hej, Iza.
Nie ma w tym absolutnie nic złego. Ale jeśli nie chcesz głosować na któregoś z przedstawicieli dwóch największych partii, tylko wmówiono ci, że ten głos będzie stracony, jeśli podążasz za czyimiś podpowiedziami, nie rób tego. Widziałem tę kampanię z bliska. Byłem jej uczestnikiem. Wziąłem udział we wszystkich prezydenckich debatach.
Osobiście w wyborach prezydenckich.
Dziękuję wam za tę przygodę. Przeżyłem
To było Mistrzostwo Świata. Fajnie jakby co cztery lata Stanowski tam był. Co cztery lata pokazywał, yy, jak niektórzy kłamią, jak większość kłamie i jak większość yy, nie ma nic ciekawego do powiedzenia, ciekawego i spójnego.
to, czego nie
Uważam, że robienie latarnika to zły pomysł. A czemu, Zajwo?
da się kupić. Da się kupić przejażdżkę
Co pięć lat, tak, co pięć lat. Nie mam pieniędzy. Ja na przeprowadzkę zbieram. Wiesz, ile to kasy, żeby przewidzieć to Zuka do Polski, zbankrutuję. O Jezu, nie chcesz, to nie wysyłaj, ty.
szybkim samochodem, skok na bungee czy kolację w chmurach.
Wybieram jednostkę, która będzie twarzą narodu, czyli żeby się dobrze prezentował i nie był debilem. Tak, dokładnie.
Ale tego
To nie jest osoba jakaś mocno decyzyjna, tylko to ma być twarz.
kupić się nie da. Mam nadzieję, że bawiliście
Więc po prostu przystojniaka trzeba wybrać. Więc wiadomo kogo.
się równie dobrze jak ja i mam nadzieję, że po prostu nie żałujecie, jeśli pomogliście mi zebrać sto tysięcy podpisów.
Nasz prezydent.
Jeśli w czymś nie dałem rady, przepraszam.
No nie chcę, essa.
Jeśli kilka razy mogłem kogoś lepiej zripostować albo o coś zapytać innego, przepraszam. Jeśli liczyliście, że będzie mnie jeszcze więcej w jeszcze większej liczbie miejsc, przepraszam. Dałem z siebie
Yy, taki ktoś, kto nie zrobi wiochy na arenie międzynarodowej. To tak.
solidne trzydzieści procent.
<laughs> Dałem z siebie całe trzydzieści.
Pytanie brzmi, czy ja właśnie rezygnuję? Zaraz odpowiem na to pytanie i uzasadnię, dlaczego podjąłem taką, a nie inną decyzję. Kochani, Wystartowałem także dlatego, żeby móc przeprowadzać wywiady inne niż wszystkie, jak kandydat z kandydatem. Uważam, że moi kontrkandydaci kupili ten pomysł, weszli w tę formułę i dzięki temu poznaliście ich wszystkich lepiej.
Ej, ale nawet, nie, nawet chyba nie, że mi się wydaje, tylko że faktycznie dzięki Stanowskiemu yy, zainteresowanie wyborami znacznie wzrosło, nie? Bo tak jak wcześniej nie oglądałem w ogóle praktycznie debat, tak teraz oglądałem. Oglądałem, nawet niektóre te wywiady słuchałem.
To jest działanie na rzecz demokracji.
Może nie całe, nie w całości też, ale
Zanim podejmiecie wybór, przypomnijcie sobie te rozmowy, zastanówcie się, czyje poglądy są wam najbliższe i kto najgodniej będzie sprawował urząd prezydenta. Nie słuchajcie obietnic,
on się chyba bał, że ludzie serio go wybiorą, tak mi się wydaje.
bo ci ludzie nie spełnią żadnych obietnic. O tym w ogóle zapomnijcie. Ale powinniście czuć ze swoim kandydatem jakiś rodzaj więzi. Podejmijcie świadomy wybór. Niech to będzie
Prawda? W ogóle się nie interesowałem polityką, a w tym roku śledziłem praktycznie wszystko. No właśnie.
wasz wybór, a nie sąsiadów, rodziny, dziennikarzy lub też pseudodziennikarzy.
Na kogo głosujecie? Napiszcie. Teraz jeszcze możecie pisać. Na kogo głosujecie, moi drodzy?
Wasz. Nie musicie nikomu nawet mówić, na kogo głosowaliście, a jeśli jest presja otoczenia, możecie nawet skłamać, na kogo głosowaliście.
Jeśli chcecie powiedzieć, nie?
Nie ma w tym nic złego. Jak mają dać wam święty spokój, skłamcie. Ale głosujcie tak, jak chcecie. Jak wy chcecie.
Na Tuska? Nie powiem.
Kiedy będziecie oddawać głos, weźcie tę poprawkę, jak bardzo starano się wami manipulować, jak na was
Zandberg, Jana Maciaka. W porządku, chłop.
wpłynąć, byście zagłosowali tak, a nie inaczej.
Sporo na Zandberga w ogóle, nie?
Każdy z kandydatów na prezydenta, nawet ja, był
Na najprzystojniejszego.
obiektem ataków, czasami zasadnych, to akurat nie o mnie, a czasami ataków opartych na kłamstwach, manipulacjach, czasami to były wręcz nagonki. Duże pieniądze zainwestowano w te wybory, zgodnie i niezgodnie z prawem. Dużo pieniędzy zainwestowano, by ukierunkować was w określony sposób.
Na potężnego Duńczyka.
Postaraj się, widzu, obywatelu, o tym wszystkim zapomnieć. Twój głos, twoja odpowiedzialność, twoja decyzja, twój kandydat, twój.
Drugie na Zandberga. Wydaje mi się, znaczy jestem praktycznie pewien, że... Znaczy jestem praktycznie pewien dwóch rzeczy. Pierwsza jest taka, że Zandberga nie będzie w drugiej turze, a druga, że, że wygra Trzaskowski. Tego jestem na dziewięćdziesiąt procent pewien, nie?
Prezydenta nie powinno
Jakby to nie jest tak, że kibicuję mu albo że odpowiada mi w stu procentach, tylko tak realnie patrząc, wydaje mi się, że na, na dziewięćdziesiąt procent, że, że on wygra, nie? Trzaskowski.
nam wybierać T V P i nie powinna Telewizja Republika. Prezydenta nie powinna wybierać Gazeta Wyborcza i nie powinna Gazeta Polska.
No jeśli dojdzie do drugiej tury, znaczy jeśli, jeśli yy, Mentzen dojdzie do drugiej tury, no to wtedy może być różnie. To prawda akurat.
E, dziękuję, dziękuję Wal Waldemarze, bardzo mi miło. Mm, obstawiasz u Bukmachera? Nie, nie, nie. Wygra Trzaskowski, bo Lewica go wybierze jako alternatywę w drugiej turze. I tak warto zagłosować na mniejszych kandydatów I M O. W przeciwnym razie utrwalamy stary kijowy układ sił. No tak. Chciałbym na Stanowskiego, ale nie ma szans przebicia. Ciekaw jestem, jak poradziłby sobie na takim stanowisku i jak połączył prezydenta z prowadzeniem kanału. Nie, nie, to nie było, to nie była jego rola, nie? On tego nie chciał. On od samego początku nie chciał.
na niczyim sznurku. Ty podejmujesz
Niestety stare ludzie chodzą masowo na głosowania, młodzież nie, więc dużo głosów przez nich otrzymają. No, dlatego właśnie yy, w drugiej turze będzie Nawrocki i Trzaskowski. To jest, to, to będzie bitwa między nimi.
decyzję. A gdzie w tym wszystkim
Znaczy, bitwa, natomiast Trzaskowski wygra.
ja? Po głębokim zastanowieniu,
Jak Mentzen wygra, to się wyprowadzam. No, gówno dupa, zombie skupa. To co, co pięć lat tak ludzie mówią. Ktoś wygrywa, yy, wylatuje z tego kraju. A ile masz lat? szesnaście. A masz pieniądze? Nie.
po wielu godzinach analiz podjąłem decyzję. Oświadczam, że
To jest Krzysztof Jakub Stanowski. Krzysztof udaje, że ubiega się o urząd prezydenta Rzeczypospolitej. To Krzysztof, pośród chmur z lizakiem. Nieźle, co? Tutaj udaje, że konsultuje się z doradcami, ale to wygląda poważnie. To jest rolnik, który jest tutaj, aby pokazać, że niby normalni ludzie na niego głosują. Tak naprawdę to nie był nawet rolnik, jakiś przypadkowy gość z ulicy, któremu zapłaciliśmy pięć dych, żeby wywieźć go w pole pod Warszawą i nagrać tę wstawkę. Ale fajnie wyszło, co? Tutaj jeszcze piekarz, budowlaniec, pani doktor, policjant, wiadomo, o co chodzi. dwieście pięćdziesiąt złotych w piach. A i jeszcze drugie tyle nastroje. No i te dzieci. Polskie dzieci. Z polską flagą. Nie przekonuje was to. Przypatrzcie się, jakie polskie są te polskie dzieci.
<laughs>
Zobaczcie, jak Krzysztof
Przecudowne.
Jakub Stanowski super idzie, a ludzie mu klaszczą. Wyobraźcie sobie, że skandują Stanowski, Stanowski. No epicko to wygląda. I ta hala wypełniona po brzegi. Coś pięknego.
A wy sądzicie, że tak z, tak z ciekawości, że warto głosować na mniejszych kandydatów, choć wiadomo, kto wygra? Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. I tak wygląda, najlepsze jest to, że tak wyglądają, tak wyglądają właśnie te spoty, nie? Tak właśnie wyglądają te spoty. O. Boże jedyny. No przecudowny jest ten człowiek, nie? Stańczyk, Stańczyk, moi drodzy.
O! O! Stanowski leci. <laughs> Ja pierdzielę. Kocham typa, nie? Uwielbiam go. Oho.
Polska pełna majestatycznych krajobrazów wciąż czeka na bohatera, który poskromi chaos i nada kierunek przyszłości.
O.
Nad naszymi miastami i wsiami unosi się cień potężnej bestii, symbolu wyzwań i przeciwności, które stoją przed narodem. Smocze skrzydła rozpościerają się nad polami, górami i jeziorami.
Mogłeś przejść do historii? No jest, no naprawdę jest niesamowity, nie? Ja go uwielbiam.
Świadkami naszej historii. Codzienność przysłania dawne ideały, a my zapominamy, co to znaczy walczyć o wspólną przyszłość.
Kurde, jak zapierdziela, co? Jakie łapy ma w ogóle?
Na horyzoncie pojawia się jednak ktoś, kto staje naprzeciw tej potężnej istoty. Krzysztof Jakub Stanowski. Człowiek, który poskromił smoka i uczynił z niego symbol odnowy polskiej siły.
Prawda.
Jego podróż nad Polską, zarówno na
Ma smoka jak Steczkowska na Eurowizji.
ziemi, jak i w przestworzach, przypomina nam, że tylko determinacja, mądrość i serce oddane ojczyźnie są w stanie pokonać największe wyzwania. Smok pod jego kontrolą to nie tylko siła, ale i nadzieja. Nadzieja na zjednoczenie narodu, na powrót dumy z polskości. Tylko Krzysztof Jakub Stanowski może pokierować bestią, tak jak tylko naród w jedności może pokierować swoim losem.
A jak mu włosy urosły, pa.
Polska potrzebuje lidera, który wskaże drogę, tak jak on, szybując ponad tym, co wydaje się nieosiągalne. Smocze skrzydła to siła, ale to serce człowieka decyduje o kierunku.
Wzruszyłem się? Ja też.
Razem możemy wzlecieć ponad wszystko.
Jak ten obrazek Putina na niedźwiedziu? Tak, no. Tak jest. O. Nasz prezydent.
Krzysztof Jakub Stanowski. Poskromi bestię, przywróci dumę.
Vamos Polska. No i Boże. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam i jeszcze raz uwielbiam, moi drodzy. Po, po trzykroć.